No. No, nie ma. Nie ma chyba pani Krawcowej. Chciałem, żeby zobaczyła moje kotki. Chodźcie, kicie. Cześć! Tutaj, cześć! Tu z tyłu cześć! Ej, cześć! Mówię do ciebie! A, nie reaguję. <clears throat> O. A tu kotki pana Władka. Niunia. Nasza wieża. O. I co, kiciulki? Tu są rury. Zyzio lubi w te rury wchodzić. O. Nie, Zyzio? Lubisz w te rury wchodzić? O, i tam jest tygrysek jeszcze jeden. O, ucieka. A, a Zyzio już do rury wlazł. Już nie ma. A tutaj siedzi kicia. Tam jest kiciulka. O. Wczoraj przymocowałem ten linoleum do stołu, żeby zasłaniał przed deszczem panu Władkowi. I jeszcze jest ten drugi stół, ten wyższy. Tam blat już się rozpada. Pan Władek prosił, żebym załatwił blat. Już właśnie dzisiaj byłem i sobie upatrzyłem. Wiem, gdzie jest. I dzisiaj go zorganizuję. Także Władku, panu Władkowi zrobię. Bo ja jestem od spraw technicznych, a pan Władek od karmienia.
A Niuni nie ma. Weszła do rury i nie ma. Tam na drugim końcu nie wyszła. A wyszła. Jest. Oj, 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 przeszłaś całą rurę? Kicia. Przez całą rurę przeszła. No proszę. Jaka ty jesteś odważna. Kicia, jaka ty odważna jesteś. Jo, jo, jo. No. Kotek pana Władka siedzi. No, będzie po śniadaniu. Przyjdzie pan Władek tutaj zaraz karmić kotki. Zupę mlecz. Cześć! Pan Władek zaraz będzie karmił je. O, tutaj też zrobił sobie osłonę na kłódkę, żeby deszcz nie padał. Oho. <laughs> Proszę. Na swoim terenie i ucieka. Co ty, kiciulka? Niunio, nie uciekaj przed Zyziem. Zyzio pożyteczny jest. Zyzio nie jest groźny. No Zyzio, widzisz, wystraszyłeś. Boją się ciebie. Jaki ty straszny jesteś. Zyziulek. Straszny jesteś? Że się ciebie boją? Nie, ja nie jestem straszny. Jestem odważny. Ja jestem globetrotter. Poznaję świat. No, poszedł chyba <coughs> po schodach do piwnicy. Nie, to jest, jest tutaj. A tam są gołąbki. A tam gołąbki są. Ktoś idzie, czy to pan Władek? Nie. Dzień dobry. A pana Władka nie widać. Nie widać pana Władka. Chodźcie, idziemy do pana Władka. Naprzeciw pana Władka pójdziemy. Niunia! Kicia! Chodźcie, idziemy. Kiciulki. Gdzie ona jest? Niunia! Gdzieś poszła? W rurę wlazłaś, czy co? O, wrócił ten kotek. Wrócił. A Zyzio tam jest. Niunia, Kicia! Chodźcie, wracamy.
Chodźcie, kicie, kicie. Idziemy. <clears throat> Zyzio. Zyzio, niunia. Nie ma. Widzicie, jak im się spodobało? Nowy rejon. Tyle atrakcji trzeba poznać, obwąchać, zmapować. No to czasu zajmuje. A koty są wścibskie. One lubią w każdą dziurę zaglądać. Nie na darmo się mówi, że kot myszkuje. Zyzio! Niunia! O, tutaj. Chodź. Niunia jest. Niunia, Zyzio! Zyzio! Ja muszę krzyczeć, bo to jestem taki w ten czas jak latarnia. Kotki poznają, gdzie jestem. Się orientują i na mój głos w kierunku lecą. O, jest. Zyzio jest? Niunia! Kicia! Nie ma, jednego zgubiłem. Ojej, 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 jak się cieszy. Jak się cieszy. Szukaj siostry. Tu ją gdzieś znajdziemy. Od tej strony, nie? Ją wy, wywołamy. <clears throat> Niunia! Kicia, kicia! Niunia! Tam jakiś tygrys poszedł. Niunia! Kicia! Kicia, kicia! A Niunia to jest taka, że ona zacznie płakać zaraz, jak się zgubi. Ona w panikę wpada. Niunia, chodź tutaj! O, jest. Chodź, kicia! Leci. Chodź tutaj, Niunia! Kicia, kicia! Chodź! A, już Zyzia zobaczyła, to już szczęśliwa. Już się nie boi. No i teraz mi zginęły zapar. Kicie!
Niunia. Zyzio. O, Zyzio jest. Zyzio jest. Niunia. O, jest też. Jest. Moje zguby. Znalazły się. No wiecie, czasami jak gdzieś tam mi się zapodzieją i dłużej nie widzę, wołam, to się zaczynam denerwować. To mi ciśnienie zaraz skacze w górę. Czy znowu gdzieś gdzieś tam się nie pogubią. Ale nie, chodzą jak po sznurku. <clears throat> Moje drony. Moje drony autonomiczne, współpracujące razem. W gromadzie. No. Co tam, kot jest jakiś? Piątek? O, pudełka są. To trzeba do pudełka wejść. Po to jest pudełko, żeby do pudełka wejść. No. Po to jest pudełko, żeby do pudełka wejść. Następny do pudełka. O. Nieważne, że na ognisku w śmieciach. Ważne pudełko. No. No idziemy. Idziemy, kicie. Chodźcie, bo tutaj Piątek rządzi. Żeby nas nie pogonił. Piątek. <clears throat> No, tu jest też altaneczka. Oddział numer pięć też altaneczkę mają. Tylko my nie mamy. Oddział numer pięć ma taras. My nie mamy. U nas był taras. Za wojska podobno, ale został rozkuty. E, wracaj! Bo robotę mamy. Pięć taczek piasku przywieziesz?
Mi się uda.
Uda ci się, uda. Zapłacę ci. Tak? O, jeszcze sam kicielki. I w altaneczce. Posiedzimy trochę. Odpoczniemy. Może kiciom jeść damy. Bo się zmęczyły. Tyle ganiały. Mamy, o. Ać.
Masz. Masz trochę, pojedz. Pojedz się. No masz. Bo żeście opadły z sił. Nie? Kicie. Zobaczcie, jak jedzą. Heh. Nasi turyści. Heh. Głodni. Teraz podjedzą, będą znowu brykać. O, jak jedzą. Ha, jak jedzą. Jedz, jedz. Proszę. <clears throat> Tylko popitki nie wziąłem, kiciulki. No. Ciekawe, ile zjedzą. No, jedzcie, jedzcie, kicie. Takie dwa małe czarnuchy, ile to radości dają człowiekowi. Kochani. Od, odstresują człowieka, że hej. A niektórzy ludzie to w kotach tylko widzą, kot jest po to, żeby myszy łapał. Kot się ma sam wyżywić. O, to są ludzie. A nie widzą, ile kot daje radości. Dlatego faraoni mieli koty. Na dworach królewskich, prezydenci. No, słynny kot premiera Anglii. Downing Street, tak to się chyba nazywa. No, kot, który tam z roku na rok premierowie się zmieniają, a kot ciągle tam jest. A koty są terytorialne. Owszem, przywiązują się do właściciela, ale do terenu najbardziej. O, ale jedzą, kurczę, molek. <laughs> No, no, takie gonitwy, takie wspinanie się na drzewa, nie? Wędrówki po nieznanym terenie to stresuje, energię spala. No. Tylko muszę jeszcze brać wodę z sobą. Pojemniczek mały na wodę, żeby mogły sobie popijać też. No proszę, jak ładnie jedzą. Ależ im to smakuje, kochani. Ależ im to smakuje, to trzeba będzie kupować. Ktoś to, kto to mi przysłał? Ktoś mi to przysłał kiedy, jeszcze w zeszłym roku.
No i to jest coś wspaniałego. Zobaczcie. Vom Feinsten. Firma jakaś Limoda, czy jakaś tam? O, dla seniora. Nawet niby to było. To zjedzą wszystko. Kurde. Zjedzą wszystko. A Marcin i koledzy inni jadą na W T Z-y, czyli warsztaty terapii zajęciowej, ale oni jadą do Gryfic. I co rano ich zawożą, po południu przywożą. U nas też są warsztaty terapii zajęciowej właśnie tam. Ten budynek też przywożą z terenu. Tylko nie wiem, nie rozumiem, dlaczego drzewo wiozą, jak to się mówi, do lasu. Czemu oni, czemu oni tutaj nie mają zajęć W T Z-u, tylko muszą tam. Może tam inne branże tematyczne są. No ale tu jest stolarska, metaloplastyki, i tam te inne. No co, jeść, tu jeszcze zostało troszeczkę. Jeszcze troszeczkę zostało, no. Jedz. No. Już poszedłem, to już tego. Już zaczęły szukać mnie. No i co? I zjedzą wszystko. Jak nic. O, Niunia już się najadła. No pudełko to muszę schować. Nie będę tutaj śmiecił im. No jedz, Zyzio. Jedz, Zyziulku. Ale spust, co za spust piękny. A tam w pudełku ile było? sto gram. Najadłam się, tak, Kicia? Najedzona jestem już? Gotowa do brykania? Już gotowa do brykania. Już poleciała. Już się niesie. Proszę, jakie. Mm. <coughs> Zostaw piątkowi trochę. Wiesz? Zyzio, zostaw mu, chodź, idziemy.
No, a Niunia już mi znikła. No, hop. Dobra, idziemy. Chodź, Niunia! Chodź. Chodź, kochanie. Chodź, kiciulka. Przy schodach tam jest. O, jest. Kiedyś jak wracaliśmy, to właśnie tutaj Piątek się zaczaił na nasze kotki. Tutaj gdzieś siedział. No ale teraz go nie ma. Chodź, kicia. O, zobaczcie, jakaś łajza z góry wylewa. Proszę, tu na dół. To już inaczej nie można powiedzieć. Cześć, Wojtek. Właśnie wracamy ze spaceru. Ale spacer był, ci mówię. Nabiegały się, zgłodniały. Wojtek to jest taki, że on bez roboty to nie usiedzi. Musi sobie znaleźć jakąś robotę i coś robić. Sprząta, wozi, maluje, betonuje. Kicie, kicie, jest tam kto? Kiciulka. Czekaj, czekaj, zobaczę. Nie, tutaj nie ma. Czekaj, w drugą stronę. Czy Pysia Pusia jest tu? Nie. Nie ma. Nie ma tam nikogo. Nie ma. Dobra. Chodźcie. Wróciliśmy. Wszędzie dobrze, ale najlepiej w domu. Wróciliśmy do domu. No. Już się kicie cieszą. Swoje śmieci. Już się ogonki nie stroszą. Sierść już się nie stawia. Bo tu swoje śmieci. A tutaj co? A tutaj nic nie widać. Jedzenie jest.
Oskar wraca. Gacuś, jesteś tu? Kicia? Nie, nie ma. No, jak ciepło jest, to Gacusia już nie ma w budkach. On już chodzi tam. O, Julcia, chodź! Chodź, Niuńka, wracamy. O, Gacuś tu jest. Kicia, ale my byliśmy na wycieczce. Julcia, czemu żeś się z nami nie zabrała? Aj, żałuj, taka wycieczka długa była, ci mówię. Ile atrakcji było. Idź, zobaczyć, idź do Zyzia, to ci opowie, gdzie my nie byliśmy, co my żeśmy nie zwiedzali. Gdzie my byliśmy, w pozaprzestrzeni byliśmy. No. Tak, Julcia. A Gacuś nie chodzi. Gacuś się boi. No zobaczcie, niebo zachmurzone. Widzicie, jakie chmury? No miejmy nadzieję, że się przejaśni po południu. Wczoraj też rano było jeszcze gorzej. Mrzało, mgła była, siąpiło tak. Ojej, brzydka pogoda była, niesamowicie. I co? I przyjaśniło się. I słońce było, i dwanaście stopni było. Może teraz też tak będzie. Czyli czekamy.